Cześć! Dziś bohaterem filmu jest lawendowe serduszko. A że ktoś kiedyś pytał, to przy okazji opowiem Wam o najprostszej, ale skutecznej metodzie malowania wycisków. Zapraszam do oglądania. Bazą pracy jest serduszko z ramką, wykonane z HDF-u, dlatego zaczynam od pomalowania obu przedmiotów podkładem. Kiedy podkład mam już suchy, miejsce pod papier ryżowy maluję na biało farbą akrylową. Moja praca ozdobiona będzie papierem ryżowym z lawendowym motywem. Ten papier jest od Artistiko i nie mówiłam chyba o tym wcześniej, ale papiery od nich są o tyle fajne, że są cieniutkie, ale wytrzymałe. To bardzo ułatwia pracę i przyspiesza. W przypadku takich prac, gdzie trzeba ten motyw wtopić w tło, to papier jest po prostu cienki, więc tego niwelowania jest naprawdę niewiele, ale do brzegu, bo zgubiłam wątek. Papier przyklejam klejem do decoupage do mojej pracy. Ramka ozdobiona będzie wyciskiem w kształcie lawendy, no i ja ten wycisk tworzę sobie z gesso. Spotkałam się z opiniami, że wyciski z gesso nie wychodzą dobrze. Otóż cały myk polega na tym, żeby foremkę wypełnić bardzo dokładnie. Czyli najpierw w pierwszym etapie wciskam sobie gesso we wszystkie zakamarki, a dopiero później dokładam preparatu i wypełniam foremkę już po brzegi. Lawenda schła sobie przez noc i teraz wyjmuję wycisk z foremki i docinam, aby jak najlepiej dopasować do ramki. Na większą część ramki nałożona będzie pasta pękająca. Ja ją nakładam szpatułką, tak niedokładnie, nie na całą rameczkę. I zasada jest taka, im więcej damy pasty, tym większe będą spękania.
Pastę można zostawić do samodzielnego wyschnięcia albo tak jak ja podsuszyć suszarką. Chciałam Wam pokazać, jak to wygląda, ale tak pokazałam, że w sumie nic nie widać, no ale to nic, zobaczycie to te spękania kawałek dalej. No i tak, lawendowe wyciski przyklejam sobie do ramki klejem Express Glue. Papier wystający poza serduszko usuwam pilniczkiem, a następnie na tył serduszka również nakładam pastę pękającą. Czas na malowanie. Tutaj nie będzie niespodzianki, moje ulubione kolory, czyli czarny i brązowy, plus woda. No i taką mieszanką maluję sobie tył zawieszki oraz całą rameczkę. Dzięki temu, że farba była rozwodniona, jest dość rzadka i dłużej schnie, więc mam czas, żeby to na spokojnie sobie powycierać. Farbę usuwam dość mocno. No i oczywiście po paście farba się ślizga, jestem w stanie zetrzeć jej bardzo dużo. Natomiast tu będzie fajnie widać, jak farbę przyjmuje podkład. Te miejsca, gdzie nie było pasty pękającej, są dużo ciemniejsze.
Dokładnie tak samo postępuję z rameczką, maluję ją całą, łącznie z wyciskami i wszystkimi zakamarkami między nimi. To jest ważne, żeby farba dostała się we wszystkie szczelinki. I tak jak poprzednio, nadmiar farby usuwam ręcznikiem papierowym, natomiast po wyciskach nie szoruję, tylko zobaczcie, tak delikatnie przykładam, aby usunąć nadmiar farby, ale nie oderwać wycisków. Wyciski przed kolorowaniem bielę, dlatego że planuję używać farb słabo napigmentowanych. No i w takim wypadku tło pod tą farbę musi być jasne, żeby po prostu kolor był widoczny. Jeżeli planujecie używać farb, które są mocno napigmentowane, ten etap można pominąć, ale wtedy też efekt będzie troszeczkę inny. Aktualnie moja ramka wygląda tak i już tłumaczę, czemu farby o słabej pigmentacji w tym przypadku są atutem. Chodzi o to, że spod spodu przebija nam zarówno ciemna farba, ta podkładowa, oraz biała. Czyli w ogólnym efekcie daje nam to ciekawszy, bogatszy, taki bardziej vintage'owy wygląd. Jeśli chodzi o samo malowanie, no to wiadomo, cieniutki pędzelek. Ja nie maluję wycisków jakoś super dokładnie, staram się oczywiście nie wyjeżdżać poza linię, ale czasem wręcz nie domalowuję. Ta brązowa farba, którą malowałam całą ramkę na początku, sprawia wrażenie, że miejsca niedomalowane kolorem są takie przyprószone patynką kurzu, takie zacienione. No i gdybym zostawiła wyciski białe, musiałabym bardzo dokładnie starać się je pomalować. A wiem, że to nie jest moja mocna strona, no i ewentualne niedomalowania byłyby w tym przypadku niechlujne, a tak brązowy podkład sprawia, że są po prostu vintage. No i zobaczcie, z bliska wygląda to tak. Fioletowej farby oczywiście nie mam, więc sobie mieszam niebieski z czerwonym, no i maluję dokładnie tak samo jak łodyżki.
W tej chwili wygląda to tak, farba jest ciemna, więc nie widać detali wycisków, ale za chwilę wyciągniemy je, bieląc tą lawendę. Potrzebny będzie taki sztywny, szczeciniasty pędzelek. Nakładam na niego niewielką ilość farby, a dodatkowo jej nadmiar wycieram w ręcznik papierowy. No i takim już prawie suchym pędzelkiem przecieram lawendowe wyciski. Kiedy bieliłam wyciski na pierwszym etapie, czyli przed malowaniem ich kolorem, tej farby miałam więcej na pędzelku. Tam chodziło o to, żeby stworzyć tło pod farby. Natomiast teraz zależy mi tylko na wydobyciu detali, dlatego tej farby nakładam naprawdę malutko. No i zobaczcie, ostatecznie wygląda to tak. Aby pracy dodać kilka lat, nakładam jeszcze na kilka miejsc czarny żel antyczny i ja posługuję się nim tak samo jak pastą woskową, czyli nakładam, a następnie nadmiar usuwam ręcznikiem papierowym. Moją ramkę przyklejam do bazy pracy klejem Express Glue. Wewnątrz rameczki domalowuję jeszcze delikatny cień brązową pastą woskową.
Gotowa zawieszka prezentuje się tak. Pomysł jest niezwykle prosty, ale efekt końcowy, przynajmniej w mojej ocenie, całkiem przyjemny. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się podobał. Ja bardzo Wam dziękuję za uwagę i czas, który mi dzisiaj poświęciliście. I jak zawsze zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Jeśli lubicie oglądać moje filmy i chcielibyście mnie wesprzeć, możecie postawić mi kawę na platformie Buy Coffee. Dziękuję i do zobaczenia za tydzień.